Cześć, cześć, tu Maksym z Zagrane. Wracamy sobie dzisiaj do zabawy z e, Alanem Wake'iem. E, Niestety seria, mm, seria związana z grą Aliens zostaje chwilowo wstrzymana, bo tam jakiś problem był e, z dźwiękiem, to znaczy no Bandicam nie chciał za bardzo rejestrować e,
It's something, all right. Don't worry, honey. I'll get you inside safe and sound before it gets dark. And I've got the flashlight.
I know.
dźwięku z gry.
I'm okay.
Alice had a phobia, the fear of darkness.
Mm, Jak sprawdzałem, wszystko było w porządku, natomiast e, Natomiast okazuje się, że nagrane zostały jedynie te cutscenki przerywnikowe, a odgłosów z gry nie słychać, także ja upnąłem trzy filmy.
I wanted to make sure we were inside with the lights on before sunset.
E, No i na tym na razie koniec do chwili, w której nie znajdę solucji tego problemu. Tutaj z Alanem mieliśmy jeszcze troszeczkę przyciszyć e, dźwięki z gry. Ja tutaj je słyszę bardzo głośno na tych słuchawkach. Natomiast mogę sobie po prostu zgłośnić ustawienia globalne. O, a teraz u Was powinno być w porządku. U mnie też powinno być nieźle. Teraz y, udajemy się do chaty, do której dostaliśmy klucze. Jak się okazuje, od chyba nie tej osoby, od której klucze powinniśmy dostać.
Here we go. Let's take a look inside. Come on.
Widzicie, sterowanie jest takie bardzo mocno konsolowe.
It's dark in there.
Tutaj coś kliknąć.
We need lights. Can you figure out how to get the power on, honey?
E, teraz musimy włączyć światło. Podoba mi się sposób e, prowadzenia,
A shoebox filled with books by Thomas Zane sat on the shelf.
prowadzenia akcji e, w tym filmie.
I'd never heard of him before. Hello? Anyone here?
Jest takie no, spokojne. To znaczy, nie umiem się wysłowić, przepraszam was, bardzo dawno już niczego nie nagrywałem. E, chodzi mi o to, że jest takie bardzo, bardzo mocno filmowe, czyli nie mamy zadań zawsze jakichś bardzo ambitnych, tylko tak jak widzicie, tutaj wejdź do domu, włącz światło. Na razie akcja się rozkręca. Natomiast trzeba przyznać, że klimat budowany jest powoli, ale,
The cabin looked like a time capsule from the sixties, or even earlier.
ale czuć, czuć coś niepokojącego. Czuć coś niepokojącego w tym wszystkim. No, to sobie zbadamy cały dom. Tutaj się okazuje, że nic nie ma. No w każdym razie powracając do serii Aliens, to ja prób-, spróbuję coś dzisiaj pokombinować.
For a moment, the oppressive feel of the nightmare I had seen on the ferry returned. Damn!
Nie zdążyłem się wystraszyć, prawdę mówiąc, bo skupiłem się na mówieniu o grze Aliens.
I needed to get the power running in the cabin. There had to be a fuse box or a generator somewhere on the island.
No dobra, czyli generalnie w domku tego zasilania nie ma. Swoją drogą ciekawe zdjęcie. E, no, więc na razie bawimy się z Alanem. E, to może być znacznie dłuższa gra niż, e, niż ten.
The Deerfest guests have already started to arrive. Just ran into one on the ferry.
Niż Aliens.
A famous artist, no less. We'll see if we can rope him into an interview later on. Now let's uh,
Hmm, tym pomoście raczej nie znajdziemy skrzynki z bezpiecznikami.
Hi, Pat. It's Rose.
Why, hello, Rose. What's on your mind?
I know who that famous artist was. It was Alan Wake, wasn't it? He's my favorite writer.
Takie typowe <laughs> z horrorów znane te dzwoneczki, nie pamiętam jak to się nazywa, to ma swoją nazwę oczywiście.
Saw him at the diner. Oh, I
The power cable goes to that shed over there.
Aha, no to spoko. Bardzo, bardzo czuła jest moja myszka.
An old generator had been connected to the power cable.
No i co teraz? A, tak, takie buty. Fajne, fajne. Aha, bo ja sobie tutaj jak zawsze stopera nie włączyłem. Ja włączam stoper, żeby wiedzieć, żeby przerwać po piętnastu minutach. No ja bym bardzo chciał, żeby YouTube już nam pozwolił e, nagrywać dłuższe filmiki.
The lights are on! Good work, honey. I'll freshen up a bit and start settling in.
Dla was by było mniej uciążliwe, dla mnie to by było też bardziej wygodne.
Okay, I'll look around a bit.
Sure thing! Have fun!
The
Ech, nie zdążyłem sobie kliknąć na kawałek drzewa.
It was a beautiful place. I told myself I could rest here, sleep here, and forget about my work. I thought we could be happy here.
Buziaczki.
Once been the site for a love story. Maybe it would be that again.
E, chwila, chwila, gdzie jestem? Aha, tutaj jestem. Miałem zbadać pień drzewa, który mnie tutaj zaintrygował, a dało się go zbadać. Aha, już go nie mogę zbadać, no to niedobrze. No nic, wracamy do środka domku. Jakbyście słyszeli miauczenie, to znaczy, że mój kot jest blisko, bo mój kot jest jakiś tutaj...
Alice? Honey?
Odczuwa niedosyt czułości. No i co, już nam Alice wcięła?
Alan, I'm upstairs. I have a surprise for you.
Ja się boję tej niespodzianki, szczerze mówiąc. Aha.
Well, hello there.
I'm not the surprise.
Aha.
It's in the study. Go take a look.
Aha.
Okay.
No tak, to była fajna niespodzianka, tak? No.
Surprise!
Och.
Alice? What is this?
I guess I have a small confession to make. I thought maybe you could write here, that a change of scenery would get you past.
Damn, Alice, you... Everyone keeps...
Hey, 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 just hear me out. There's a local doctor, Doctor Hartman.
No proszę, co za gbur.
I read a book of his. He has a private clinic here. He specializes in helping artists. Maybe you...
So now you want to get me committed?
Alan reaguje zupełnie tak jak ja, jak na <laughs> motywację mojej ukochanej
No, it's not like that. That's not... Alan? Alan?
I don't, just don't!
z okazji jakichś nadchodzących egzaminów.
I don't want to hear it. God damn it, Alice!
Też jestem taki niedobry. Chociaż może nie aż tak.
God damn it! I knew she wouldn't follow me in the dark.
No, Alan jest furiatem, ja nim nie jestem.
I needed some time alone to think things through.
No. Nasz Alan faktycznie potrzebuje nieco odpoczynku. Mhm.
Damn it. Alice?
No i proszę. Co zrobiłeś?
Alice! Alice! The cabin had gone dark. All the lights were out.
Tym razem gram... E, za dnia.
Alice, I'm coming!
Ach.
What the hell?
Muszę się nauczyć robić te uniki, bo... Bo zginę niechybnie.
Alice? Alice?
No ekstra.
Oh, no!
Eee. Dobra, trzeba przyznać, że akcja w tej grze dzieje się bardzo szybko.
Alice?
Co tu się dzieje? Czy on jest w samochodzie? Tak, jest w samochodzie.
Ah.
A co on robi w samochodzie?
Waking up in the crashed car felt like I had woken from one nightmare and entered another.
Wow.
I couldn't remember how I got there.
Co tu się dzieje?
All I knew was that something terrible had happened to Alice.
No, no, no. Nie, trzeba przyznać, że gra jest wciągająca.
The phone was dead. I'd have to find help on foot.
Aj. No, powiem wam szczerze, że spodziewałem się, że... że porwie mnie gra w Aliens.
Among Alice's things was a book, The Creator's Dilemma, by a Doctor Emil Hartman. Seeing the book brought back my fight with Alice.
No tutaj ten Alan mnie bardzo ciągnie.
I didn't like it, and I didn't like the guy's smug face on the cover either. The gas station was my best bet.
Zerwane kable wysokiego napięcia.
They'd have a phone I could use. It looked like a long hike through the forest to get there.
No... Czy taki długi marsz? Aha, długi, bo naokoło. No tak.
Damn.
Hmm. No to po samochodzie, w porządku. Nie zapomniałem... Hmm. Nie ma latarki? Dobra, w porządku, nie ma nic, także można rzucić się w pogoń za, za jakimś światłem. Oho, światło, światło, światło.
Hello?
Światło znane z koszmarów.
Hello? Is someone there?
The loose sheets of paper were pages from a manuscript entitled Departure. That was the name I planned to use for the next novel I had never gotten started.
Hmm.
I was named the author.
Aż mi się nie chce mówić, szczerze mówiąc, żeby wam nie przerywać.
I hadn't written it. I couldn't remember writing it. In the scene on the page, the hero was attacked by an axe murderer in the woods at night.
Aha. No to...
The man turned to face me. His face was covered in shadows. It was hard to make him out in the darkness of the forest that surrounded us, but the axe he lifted was plain to see.
Fajny maszynopis swoją drogą. Czcionką piętnaście chyba.
It glistened with the blood of his victim. He grinned madly. The shadow.
Okej, no nie będziemy czytać chyba książki, nie?
Departure by Alan Wake.
Chociaż fajnie sobie tak tutaj tą książkę kolekcjonować, będzie można ją potem prze-, przeczytać. No wiecie, t-, ta gra zbierała całkiem wysokie, mm, całkiem wysokie oceny. O,
Anybody there? Please! I've been in an accident!
e, całkiem w-, wysokie oceny zbierała, także no to, to nie jest też przypadek może, że mi się podoba, no to jest po prostu dobra gra. Ja nie odkrywam Ameryki w tym momencie. E, osiągnęliśmy punkt zapisu, mi się wydaje, że możemy nagrywać już około piętnastu minut, y, także przerwiemy tą część, ja zobaczę, czy wszystko jest w porządku z audio. E, najwyżej jeszcze troszeczkę ściszę odgłosy z gry. Jestem Maksym z zagrane kropka p l, gramy w Alana Wake'a. Zapraszam Was, e, do obejrzenia kolejnej czwartej części naszego let's playa. Trzymajcie się, hej!